Wszystko zaczęło się w 2004 roku, kiedy przewodniczącym ruchu Gombrowiczowskiego został Janusz Palikot. Miałem zaszczyt pracować w tym gremium. Zrobiliśmy niezwykłe, niezwykłe wydarzenia na owe czasy. Janusz Palikot ze swojej fabryki wyprowadził gorzką wódkę żołądkową z hal, aby po to, żeby tam wpuścić teatr, wystawę. Ale potem jako parlamentarzysta doprowadził do tego, że mamy dzisiaj w Lublinie jedną z najnowocześniejszych infrastruktur kulturalnych. Lublin jest predestynowany do tego, aby przyjmować z całego świata teatry, muzykę, robić kongresy. Janusz wprowadził więcej zachodu na wschodzie, czyli w Lublinie.
Ze wszystkich wybitnych postaci w polskiej polityce największą sympatię czuję do Janusza Palikota. Palikot po prostu rozsiewa około siebie empatię. Czuć, że jest to człowiek, który chce zrobić dobrze innym współużytkownikom kraju. Palikot nie chce nikogo karać, chce zrobić państwo przyjazne, nie chce, żeby ludzie szli do więzienia wtedy, kiedy nie popełniają przestępstw. Wydaje mi się, że Polska Palikota, gdyby się taką Polskę udało zrobić, byłby takim krajem, w którym można byłoby żyć milej, spokojniej, weselej, a pewno tak samo i dłużej, bo bez stresu.
Słowo homofobia poznałem dopiero po powrocie do Polski. A przecież Polska nie musi być zaściankiem Europy, kołtunem, którego musimy się wstydzić. Może być nowoczesnym państwem, w którym szanuje się wszystkich ludzi, bez względu na ich przekonanie, wiarę, kolor skóry, orientację seksualną czy płeć. Chciałbym właśnie takiej mądrze rządzonej Polski.
Wprowadzenie parytetów na listach wyborczych, parytetu i suwaka, wołanie o świeckie państwo, promowanie zielonej energii, zasada legalizacji zamiast kryminalizacji, to dotyczy zarówno marihuany, jak i przerywania ciąży. To wszystko są konkretne zdobycze i dlatego będę głosowała na Janusza Palikota.
Popieram Janusza Palikota, ponieważ to człowiek, który ma pewną wizję, ma pomysł na Polskę i ma odwagę mówić o realnych problemach, nawet kiedy są one trudne i niewygodne. Jedną z takich rzeczy jest marihuana. Zniesienie kar za posiadanie było jedną z pierwszych rzeczy, którą Janusz Palikot zrobił w Sejmie. Po tym, gdy zapatrzone w sondaże partie władzy odrzuciły nasz projekt, Palikot z uporem maniaka składał go po raz kolejny. Kiedy przychodziłem do niego z nowymi projektami ustaw wolnych konopi, za każdym razem się zgadzał, chociaż wiedział, że tabloidy go za to zjedzą. Nie oglądał się na polityczne konsekwencje, na polityczne kalkulacje, bo wiedział, że są to sprawy, które trzeba w Polsce załatwić. Popieram Janusza Palikota, ponieważ robi to wszystko z powołania, a nie dla pieniędzy czy dla stanowisk w radach nadzorczych i w starostwach powiatowych. To jest człowiek z misją i ja się pod tą misję podpisuję obiema rękoma.
Wielu ludzi w swoim życiu ma fazę Niedzieli Palmowej, a potem Drogi Krzyżowej. Podobnie jest z Januszem Palikotem, politykiem, którym niedawno się wszyscy zachwycali, a teraz wszyscy się od niego odwracają. Ja się od Janusza Palikota nie odwracam, dlatego że on wprowadził na polską scenę polityczną wspaniałe idee. Przyjazne państwo, antyklerykalizm, racjonalny stosunek do miękkich narkotyków. Gdyby to wszystko zostało zrealizowane, Polska zrobiła gigantyczny krok do przodu. Polaków więzi irracjonalizm, ideologizacja życia. Janusz wprowadza światło umysłu w polską polityczną rzeczywistość i dlatego będę na niego głosował i polecam wszystkim, żeby na niego głosowali.
I am pleased to know that in Poland, in a movement led by Janusz Palikot, we are holding firm to the values of liberalism, of justice, of good governance, and of a radical progressive type of society.
I believe that Poland needs new leadership. And in these presidential elections, it's important that you stand up for tolerance, for the rule of law, for the rights of minorities, for the kind of open, progressive, forward-looking society that liberals seek to build. And so I have just one simple message for you today, coming from liberals across the continent. And that message is this: Palikot for president.
Tato, powodzenia!
Dzień dobry. 10 maja zrobię to samo, co wy. Zagłosuję na Janusza Palikota. To wybór absolutnie oczywisty dla każdego, kto, tak jak my tu wszyscy, chce Polski nowoczesnej, świeckiej i przyjaznej. Polski równych szans i równych praw. Inni kandydaci budują fałszywe podziały i stawiają fałszywe dylematy. Mówią, że my i oni na bazie podziału historycznego to dwie inne Polski. A to po pierwsze nieprawda.